Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zakładam folię na podczerwień w salonie mojego domku szkieletowego. Tutaj mam już rozłożoną, rozłożoną folię grzewczą, posklejaną na łączeniach. Może nie do końca, bo jeszcze tutaj ten kawałek został. Podłogę tutaj mamy w formie szkieletu wypełnioną wełną, ponieważ z racji, że dom stoi na fundamentach punktowych, jest tu oczywiście szkielet drewniany podłogi, wypełniony wełną, folia paroizolacyjna, płyta O S B dwadzieścia pięć milimetrów. Ja to nazywam ciepłą podłogą, ponieważ jak wiadomo drewno zawsze będzie ciepłe, nie tak jak beton czy mury, które wychładzają strasznie, są potężnymi akumulatorami. Może nie tyle akumulatorami, ale powierzchniami, które chłoną ciepło, a i nie magazynują zbytnio. Więc no, dlatego drewnianą podłogę nazywam ciepłą podłogą. Można chodzić bosymi nogami, będzie na pewno cieplejsza niż po płytkach jakby. Ale nie w tym celu jest ten film. Na tę podłogę mam położony podkład pod panele, ponieważ tu docelowo będą układzone panele na ogrzewanie podłogowe. Panele trzy milimetrowe, z racji, że producent folii zaleca, że ten kabel, który tutaj idzie, jest tutaj, widzicie, wycięty rowek, żeby schować, schować właśnie w tym podkładzie, miejscowo przyłapany po prostu taśmą, żeby nie podwijał się przy montażu paneli. Tę taśmę będę na bieżąco ściągał. I druga sprawa, są tutaj miejsca połączenia z folią. Tu jest pasek miedziany, tu jest taki klips, który, no jak się okazuje, jest dosyć, jak widać, troszeczkę wystaje nam. Dlatego pod całym tym klipsem też wyciąłem ten podkład, żeby on przy docisku panela po prostu tam podłoga nie pracowała, tylko się ugięło trochę wyżej. Te paski tutaj są, to jedno pole ma dwadzieścia pięć centymetrów, więc bardzo łatwo sobie to rozłożyć. Dla tych, co już kładli, dla tych, co nie wiedzą, miejsca takie jak na przykład tutaj, gdzie jest planowana szafka pod telewizorem, nie kładziemy folii, odsuwamy też kawałek od ściany. Ja tu zrobiłem trochę więcej, żeby móc sobie swobodnie montować kable i przeprowadzić ten kabel do miejsca, gdzie będzie sterownik.
A on będzie się znajdował tutaj. W środku z tyłu ściany idzie rurka, która idzie tu, tutaj. I tu widzicie, jest końcówka. To jest czujnik sczytywania temperatury. Oczywiście w podkładzie też trzeba wyciąć, żeby on sczytywał tę temperaturę z tej folii, a nie z podłogi. I z tej z drugiej strony też jest zostawione miejsce, żeby można było pracować. Folia może się wydawać trochę uciążliwa w montażu, że jak widzicie się troszeczkę faluje nam przy sklejaniu. W jedną osobę może to być dosyć uciążliwe, żeby to zakładać. Próbowałem wstępnego moc- chwytania taśmą sobie do podłoża, ale to chyba nie będzie dobrym pomysłem. Najlepiej, aby to było w formie podłogi pływającej, tak jak są panele, czy, czy cokolwiek innego. Całe to obrzeże w koło to będzie ta dylatacja, którą się zawsze zachowuje przy panelach, że to sobie po prostu pracowało pod spodem niezależnie. Więc uważam, że nie będzie dobre mocowanie tego do, taśmą do podłoża, tylko tu ładnie trzeba złożyć na styk i tą taśmą skleić, żeby folia z folią się stykała i równo grzała na pomieszczeniu. Po rozłożeniu, a co jeszcze? O, tutaj mamy dwa bieguny. Jeden biegun łączymy ze sobą szeregowo z jednej strony, drugi biegun będziemy łączyć ze sobą z drugiej strony, pach w ścianie do sterownika. Mamy taką taśmę iz- izolacyjną, którą bardzo gruba, z bardzo mocnym klejem. Na szyby dają bardzo grubsza niż standardowa taśma na rolce. Klips, który tutaj się montuje, to pokażę w osobnym filmie, jak zakuwam klipsy, jak, jak w ogóle cały ten proces przebiega, bo bardzo mało instrukcji jest, jak to wykonać. Odklejamy tą, odklejamy ten papier, podkładamy, podkładamy pod klipsa miejsce łączenia kabli. Drugi plaster dajemy od góry i sklejamy to ze sobą, mocno dociskając, żeby tutaj te krawędzie, żeby jak najmocniej to docisnąć tutaj. Tak to mniej więcej wygląda. Trochę to przytrzymię te kable. Próbowałem rozerwa- rozerwać tą taśmę, no dosyć mocno trzymie. Więc ja tu sobie założyłem, że, że będę prawe zakuwał. Z tej strony prawe będą Będą te. Jak przejdę na drugą stronę, będę musiał zakuwać drugie, więc też one z tamtej strony dla mnie będą prawe. Jak pójdę od tamtej strony. No mimo wszystko warto się rozglądać, patrzeć, co się robi, bo bardzo, bardzo ważne, żeby to na, dobrze to zrobić. Jako tako powinno się to fachowemu elektrykowi przekazać, ale ja tu, jak mówię, próbuję sam. Jest teraz, jak tu mamy zakute złączką z kablami, drugi koniec podkładamy pod spód, dajmy na to pół i wywijamy w tą stronę, dobrze to ściskając, żeby zabezpieczyć tą końcówkę. Bo tym czarnym kablem będzie plus, który będzie szedł jedną stroną, a tu będzie szedł minus, który będę zakuwał z drugiej strony. I adekwatnie tu będzie złączka z tej strony dla minusa, a drugą stronę trzeba będzie zakleić, tak jak jest to zrobione tu. Po rozłożeniu takiej maty wiadomo, że trzeba wziąć obomierz, sprawdzić opór według tabeli podanej przez producenta, ilość metrów, moc folii, jest na to tabelka w instrukcji i na każdym etapie, żeby to sprawdzać. Niektórzy też podają, że warto sprawdzić, uruchomić sobie tą folię w tej pozycji, jak jest teraz, przed montażem pokrycia wierzchniego paneli bądź deski berlińskiej lub czegoś innego i sprawdzić pirometrem bądź kamerą termowizyjną, czy w wybranych miejscach, czy, czy ta folia równo grzeje. Wiadomo, to uniknie ewentualnych problemów później, gdyby się okazało, że któryś z pasków nie grzeje, albo nie daj Bóg, jeden z tych elementów tutaj, powiedzmy w środku gdzieś nie grzeje, położyły panele, no i wiadomo, że trzeba będzie to rozebrać wszystko, szukać, dochodzić, więc na tym etapie lepiej sobie to w tej pozycji uruchomić i zobaczyć, jak to działa. Sam jestem ciekaw efektów. Tu już mam pod płytkami w kuchni, mam matę, którą się kładzie pod płytki do zalewania masą samopoziomującą. Sprawdza się to rewelacyjnie. Jest podgląd, jeżeli ktoś ma Wi-Fi, a zazwyczaj większość ludzi dzisiaj w domach ma, jest podgląd temperatury w pomieszczeniach, można sobie włączyć zdalnie, wyłączyć. Jest to naprawdę świetna sprawa. Alternatywa dla obecnych, czy tam konwencjonalnych form ogrzewania.
W niedługim czasie i tak nas będą od nas wymagać montażu fotowoltaiki na domach, więc uważam, że to tak wszystko pójdzie w kierunku ogrzewania prądem i tego typu źródłami. Czy to słuszne? Niech każdy sobie tam sam odpowie na to pytanie. Są zwolennicy, są przeciwnicy, tak jak każdego ogrzewania, ale tu nie będziemy na tym dywagować, bo nie to, to jest celem tego filmu. Więc jeśli macie jakieś pomysły, podpowiedzi co do sposobu tego wykonania, jak najbardziej. Ten film jest kręcony po to, żeby po prostu podzielić się wiedzą bądź próbami zdobywania tej wiedzy we własnym zakresie. Więc nie bójmy się komentować, rozmawiajmy, dzielmy się doświadczeniami. Pozdrawiam. Jeżeli podobał się film, zostawcie lajka, subskrybujcie, będzie wiele więcej filmów z różnego rodzaju prac. Będę się starał tą wiedzą dzielić z wami i do zobaczonka. Hej, pozdrawiam.